Cześć, z tej strony Jakub Głuchowski z kanału pod tytułem Co w elektryce iskrzy? W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć zagadnienia związane z pomiarami prądów i napięć w obwodach elektrycznych. Dla wielu z Was będą to bardzo oczywiste zagadnienia, choć niektórzy przespali tą lekcję fizyki. Usiądźcie wygodnie i przejdźmy do odcinka. Dzisiaj do pomiarów posłużę się miernikiem o oznaczeniu DPM1000. Jest to miernik cęgowy, dzięki któremu nie będziemy musieli przerywać obwodu, żeby zmierzyć przepływający prąd. Jest to możliwe dzięki specjalnej budowie takich mierników cęgowych, które badają pole magnetyczne wokół przewodnika z prądem, czyli naszego tego przewodu. Ale zaczniemy najpierw od napięcia. Tutaj taki miernik też ma możliwość oczywiście pomiaru napięć, mocy i tak dalej. Napięcie zmierzymy w moim gniazdku elektrycznym. Tak jak wspomniałem, jest taka możliwość. Wepniemy się naszym woltomierzem z tego miernika równolegle i przy okazji sprawdzimy, czy mój operator sieci dystrybucyjnej spełnia wymagania plus minus 10% napięcia znamionowego w moim tutaj gniazdku elektrycznym. Do naszego miernika musimy oczywiście podłączyć przewody. Przewody zakończone są sondami, które podłączymy do przewodu fazowego oraz przewodu neutralnego w moim gniazdku i zobaczymy, jaki mamy pomiar napięcia w chwili obecnej. Już podłączamy. Ustawiamy na naszym mierniku woltomierz. Pamiętajcie zawsze, żeby ustawić odpowiedni zakres, chyba że macie auto ustawianie. Tutaj jest taka możliwość. Mamy ustawione AC. Automatycznie dostroił tutaj dokładny zakres. No i w chwili obecnej mamy 232 V, czyli mój operator sieci dystrybucyjnej wywiązuje się z tego obowiązku plus minus 10% napięcia znamionowego, o którym mówiłem wcześniej. No dobra, ale w chwili obecnej w mojej instalacji w sumie nie pracuje żaden duży odbiornik. A ciekawy jestem, co się stanie, kiedy podłączę na przykład 2,5 kW czajnik. Sprawdźmy to. Mamy już nasz czajnik, czyli nasz taki większy odbiornik. W chwili obecnej mamy 232 V. Sprawdźmy, jak zmieni się napięcie po załączeniu takiego odbiornika. Zgodnie z teorią powinno napięcie spaść, więc sprawdźmy, jak mocno obniży się napięcie. Ustawimy na naszym mierniku możliwość zarejestrowania jak najniższej wartości napięcia podczas całego cyklu grzania wody. Oczywiście delikatnie przyspieszymy ten filmik, żebyście nie musieli czekać całego cyklu grzania. Uwaga, start!
Woda skończyła się gotować. Odczyt 226,6 V, czyli jest to około 5-5,5 V mniej niż przed rozpoczęciem grzania. Także widzimy, że to napięcie delikatnie nam spadło, ale nadal mieścimy się w tych plus minus 10%, o których mówi operator sieci dystrybucyjnej. Pomiar napięcia zrobiony, przejdźmy do pomiaru prądu. Zostawiamy nasz czajniczek, aby tutaj zasymulować nim obciążenie, żeby prąd przepłynął w obwodzie. Teraz pokażę Wam, jak nie wykonywać pomiaru prądu cęgami elektrycznymi. Ustawiamy najpierw sobie na amperomierz. Oczywiście wszystko jest spoko. I zapinamy na przewód nasze cęgi. Włączamy czajnik. A tu 0. Cały czas 0. Świetny czajnik, nie pobiera prądu. 0. Dobra, nie ma sensu, już nawet wyłączam. Oczywiście jest to błędne podłączenie miernika cęgowego, ponieważ w tym przewodzie jest podłączony zarówno przewód fazowy, jak i neutralny i przez oba przewody przepływa prąd elektryczny w przeciwnych kierunkach, stąd pola się znoszą i mamy pomiar zerowy, więc w ten sposób nie zmierzymy prądu elektrycznego cęgami elektrycznymi. Ale mam na to plan, oczywiście jestem przygotowany, mam taką domową przejściówkę, powiedzmy, może nie jest najlepszej klasy, ale tutaj mamy kawałek przewodu, który jest odizolowany i mamy dostęp do żył, gdzie będziemy mogli zbadać taki przepływ prądu na jednej żył roboczych, czyli albo na fazowym, albo na neutralnym. Ja zrobię to na fazowym. Oczywiście muszę zmienić tutaj nasze połączenie. Cęgi podpięte i teraz włączamy. Już na samym starcie widzimy 9,2 ampera. Także widać, że w ten sposób pomiar można wykonać. Przerwiemy tutaj nasze grzanie. Szkoda grzać wodę. Mam taki plan. Spróbujmy zobaczyć, zaobserwować, jaki największy prąd przepłynie przez ten obwód w momencie, kiedy będziemy grzać naszą wodę. Czyli ponownie ustawimy sobie tutaj zakres, tym razem na prąd maksymalny. Włączamy nasze cęgi.
Mamy prąd AC, czyli prąd przemienny, wartość maksymalna. Startujemy. Woda się zagotowała, sprawdźmy nasz wynik. 9,25 ampera, czyli praktycznie na samym początku już uzyskaliśmy największą wartość przepływającego prądu. Wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Zrobimy jeszcze mały, krótki test. Producent miernika podaje, że jest w stanie zmierzyć napięcia do 1000 V, ale również prądy do 1000 A. Zobaczymy, czy uda mu się to zbadać podczas rozruchu silnika. Ustawimy wartość maksymalną podczas rozruchu i zobaczymy, ile miernik zarejestruje. Wpinamy nasz amperomierz, nasze cęgi na przewód plusowy, dodatni. Według tutaj naszego akumulatora możemy uzyskać prąd rozruchowy nawet do 560 amperów. Oczywiście nie spodziewajmy się takiego prądu, ponieważ to jest silnik benzynowy, ale zobaczymy. Ustawiamy amperomierz, wartość maksymalna. Myślę, że możemy rozpoczynać rozruch. Samochód odpalony. Zobaczmy, co zarejestrował nasz miernik. Zobaczmy, 188,9 ampera, czyli tak jak mówiłem, zdecydowanie mniej. Oczywiście musimy wziąć delikatną poprawkę na częstotliwość odświeżania pomiarów, ale możemy się spodziewać, że to gdzieś troszeczkę wyższy był ten prąd podczas rozruchu.
O częstotliwości odświeżania w miernikach cyfrowych wspomnę w kolejnych odcinkach. Bądźcie czujni!
Oczywiście ta wartość nie płynie teraz cały czas w obwodzie w samochodzie. Jest to wartość przez chwilę. Zobaczmy, jaką wartość uzyskamy teraz po rozruchu. Ponownie ustawiamy zakres na DC i wpinamy na dodatni przewód. W chwili obecnej mamy około 24-25 amperów, czyli zdecydowanie mniejsza wartość niż podczas rozruchu.
Jeszcze taka mała uwaga na koniec. Pomiarów dokonujcie na zakresach najbardziej zbliżonej wartości tej, której się spodziewacie. Czyli na przykład jeżeli spodziewacie się, że w danym obwodzie popłynie 100 mA, to na przykład możecie wykonywać pomiary na zakresie do 200 mA. Pozwoli Wam to uzyskać lepszą dokładność pomiarów.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wszystkie wątpliwości związane z pomiarami prądów i napięć oraz rozwiązałem zagadkę, dlaczego pomiar cęgami na całym przewodzie pokazuje wartość bliską zeru. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!